W ostatnim czasie zajmuję się trochę więcej cytatami i pozwoliłem sobie użyć dzisiaj swojego cytatu, który użyłem czy napisałem w mojej nowej książce zaraz na początku. On rozpoczyna pierwszy rozdział. A cytat ten jest taki, że teoria jest niczym, póki nie przerodzi się w praktykę. A wiecie Państwo, dlaczego od tego zacząłem tą książkę? Otóż problem, który ja bardzo często widzę, to jest to, że ludzie wbrew pozorom wiedzą. Znają teorię, dokształcają się, intuicyjnie czują, że powinni się tak czy inaczej zachować, że powinni w danej sytuacji zrobić to czy coś innego, że powinni powiedzieć to, a nie inną rzecz, ale jednocześnie w praktyce po prostu tego nie robią. I to jest największy błąd, dlatego że teoria, tak jak powiedziałem wcześniej, jest niczym. Musisz ją zastosować w praktyce, więc nie bój się od razu przenosić rzeczy teoretycznych na praktykę i bądź spójny w swojej komunikacji. Ja użyłem już w którymś z poprzednich filmów tego przykładu rodzica, który zwraca uwagę dziecku, aby odłożyło telefon, trzymając swój w ręce i zaglądając ukradkiem co pewien czas do niego. Czy na przykład szefa, który mówi, aby, czy zwraca uwagę pracownikowi, że się spóźnił, a dzisiaj przyszedł godzinę później do pracy. To są te niespójności praktyczne, które rzeczywiście są olbrzymim problemem, dlatego że jest to po prostu odbierane jako fałszywy komunikat, nieprawdziwy komunikat i taką, zgodnie z taką zasadą szewc bez butów chodzi. Ale ja często również spotykam, nie wiem, psychoterapeutów czy psychologów, którzy mają spore problemy w swoich domach i nie umieją zastosować doskonałych rad, które, e, które dają swoim pacjentom czy swoim kursantom we własnym świecie, we własnych domach, we własnej rodzinie, czy na przykład negocjatorom, wbrew pozorom, którzy nie umieją negocjować na przykład ze swoim dzieckiem i mają z nim po prostu złe kontakty. Zwróć na to uwagę, czy zwróćcie Państwo na to uwagę, bo naprawdę to, co mamy w głowie, jeżeli nie jest wykorzystane w praktyce, nie ma żadnego znaczenia, ponieważ to jest tylko w naszej głowie. A zwróćcie jeszcze na jedną rzecz uwagę, że tak naprawdę, jeżeli my wiemy o tym, a tego nie wykorzystujemy, tym większa jest strata dla nas i dla naszego otoczenia. Jeżeli chciałbyś się czegoś więcej dowiedzieć, po pierwsze proponuję sięgnąć po tę publikację. Znajdziecie ją Państwo w większości księgarni w Polsce. Jest to książka Negocjacje w praktyce, jak osiągać cele w biznesie i w życiu prywatnym. Ewentualnie zapraszam Państwa na trening negocjacyjny, a szczegóły znajdziecie w opisie.